Hej, cześć, witajcie z tej strony ja, Tytmati, ostatni Saiyan w Minecrafcie. Jesteśmy, moi drodzy, na Pixelmonach znów i dzisiaj znów e, będziemy łapać Pokemońce i zobaczymy, jaki będzie typ, a ja sobie troszeczkę ściemnę tutaj, żeby było mnie lepiej widać, moi drodzy.
Dobry.
Zostawcie pięćset łapek w górę, żeby się pojawił kolejny odcinek z Pixelmonów. Za niedługo są też moje urodziny trzydziestego pierwszego października, więc wtedy spodziewajcie się takiego specjalnego odcinka z Pixelmonów i Paweł, czemu jeździsz rowerem?
Bo czemu nie?
Dzisiaj jest nas czwórka, znów ja będę walczyć.
Ej, daj mój rowerek!
Jest ze mną Baymax, jest ze mną Paweł G, jest ze mną Siekiera.
Rowerek!
Hej, hej.
Hej!
Więc moi drodzy, teraz przechodzimy do najważniejszej części odcinka, czyli do koła fortuny.
Koło fortuny!
Uuu, koło fortuny.
Te, chwila, jak my będziemy walczyć, jak są tylko cztery osoby?
No dwa na
No to dwa na
Dwa
dwa, tak jak u
dwa.
na dwa.
Baymaxi na kanale to robimy zawsze.
A.
Także łapiemy po... Nie, jakie łapiemy? Koło fortuny.
Wodne!
Koło fortuny widać.
Wodne.
Nie ma psychicznych już, więc teraz kręcimy.
Wodne!
I typem dzisiaj jakim będzie to...
Wodne, wodne.
O.
Latające Pokemony.
O!
A.
Powtórka z rozrywki.
Latające Pokemony.
<laughs>
<laughs>
Dzisiaj latające Pokemony, więc... E, dobra, Pokemońce.
Tak?
Wybieracie teamy.
My?
Tak.
No my.
Hm.
Eee, Mati.
No to siekierkę coś ze mną.
A, daj Siekierze jedną rzecz.
No dobra.
A.
Nie to.
To które?
No to, co mamy na rękach.
Pandę.
A. Już daję.
Trzeba mu to dać i przypominam zasady.
Tu, tu, tu.
Mm.
Jedna Max Band, dwa siekiera.
A nie, jednak jestem troszkę za ciemny. O, no możliwe, że będę za jasny. To światło, to światło, to światło nadal nie umiem ustawić.
No to ja chcę pierwszy dzisiaj.
E, dzisiaj, moi drodzy, za, przez to, że jest nas troszeczkę mniej niż zwykle, cztery Pokemony, czyli cztery latające Pokemony, a i może być w niej jedna legenda, ultra bestia, e, mityczny Pokemon, jedna obojętnie jaka, więc ja sobie
Dobra. A Mati But, Brutal, ten y, motylek jest latający czy nie?
Butterfree jest, jest na pewno robaczo, robaczo latający, Heracross jest robaczo walczący.
No to czyli, czyli motylek jest, okej.
Motylek jest. A po drugie możesz sobie na, jak złapiesz, możesz sobie na pod E sprawdzić po prostu.
A.
O! Tylko że to jest chyba czysto kamienny Aerodactyl.
Hmm, nie wiem co to jest.
Uhuhuhu. Dobra.
O, no to Mati ma ładne Pokemony.
Dobra, ja, ja muszę zobaczyć, czy Aerodactyl jest latający. Jest latający! Co? O Boże, Salamence, ale nie, czy, czy Salamence nie jest czystym smokiem tylko?
O.
Muszę zobaczyć. Muszę zobaczyć pod E.
Ej, jakimi, poke- jakimi tymi e, pokebolami łapiemy?
O! Mandibuzz. Masterbolami, tam masz w skrzynkach.
Mati, a gdzie to się sprawdza pod E?
E, pod E klikasz, tam masz Pokemony i klikasz Summary.
Sumary. E, jest Flying!
Master Ball zwykły.
Dragon Flying.
No to Sala... No to Salamence idzie ci do... No nie! Serio?
To to.
Pikipek.
Pikipek.
A właśnie, Mati, a co to jest y, ten... Y, czekaj.
Sorlock?
Y,
O, tam masz Illumise, halo.
które?
Robacza latający, taka ptułka.
O Jezu.
Gdzie psułka?
O tam.
Które? A to?
Nie to.
To które?
O to.
Jestem ślepy.
Volbeat, przepraszam. Tu, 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 tu.
Gdzie, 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 gdzie ty jesteś?
Za tobą.
A. Hej. A, to coś. To jest...
To coś i to też.
A, te dwa. No to mam cztery.
Eee, Mati?
Co?
Murkrow jest latający?
Murkrow jest latającym.
Czy...
Latająco mrocznym.
Dobra, sie siekiera weź złap i będzie Pokekill.
O, oby Pikipek nie był... O Jezu, nie. Pikipek jest walcząco normalnym. Baymaxi, no ty też teraz otwierasz.
Ja?
No.
Czekaj, tylko Pokekilla Mati zrobimy, okej?
Okej. Tylko idę sobie po te...
Okej.
E, to. Top, top,
Dobra.
Okay. O.
okej.
Można.
No.
Okay.
Otwierasz.
Top.
Nie, to nie. Reningus jest typem Dark, Sceptile jest roślinnym, Serperior jest roślinnym, Adriatus jest trującym, Zacian, legendy, o Boże, ale Zacian był pierwszy
O,
E, e, e.
niestety. Tak to byś miała latająco ognistego, tak to byś miała latająco ognistego Pokemona Moltresa.
Jakie duże.
Tu!
o siekiera rozwal. Niebieski też możesz rozwalić.
O!
A.
I ma masz jakąś legendę już, czy nie?
No.
Osiągnięcie.
Nie,
Nie.
No to łap.
Blitzle nie, Slakoth nie,
Mam złapać?
Tak, łap.
Combusken, Combusken nie jest latającym, nie, Mak nie, Hakmao jest czystym smokiem, Dunsparce nie, Sentret nie, Sigu nie, S Q N nie, Pignite nie, Yungoos nie,
Okej.
Mm, golem nie jest.
Winnipeg nie,
O.
Tego nie?
e, nic,
Nie, golem nie jest latający.
O, zniknęło.
Bounsweet nie, Delphox nie, ale co,
To może być latający, więc łap.
Jezu, czekaj.
który?
No to takie małe, z, z, zielone z tym.
O?
Eee, Skiploom.
Skiploom tak, Skiploom jest rośliną latającym.
A golem nie jest, nie.
Nie, golem nie, golem jest kamiennym.
Okej, kill.
Już tylko niech siekiera złapie.
O Boże, nie tego.
Jezu, ale tu jest Pokémon. Ale tak, Combusken nie jest, jest ognisto walczący albo sam ognisty.
Okej.
Nie,
Pam.
Eee,
Kabutops nie, Darkrai jest mitykiem, ale już masz legendę.
Pam. Pam.
Stunfisk nie, Kirlia nie,
Pam.
No, siekiera.
Pumpkaboo nie. O, Vikavolt, robaczo, nie.
moment, tylko to.
Vikavolt jest
Nie?
Nie.
elektryczno-latającym chyba?
To...
Spróbuj, no złap go, złap, złap go, zobaczysz
Right?
Nie.
sobie pod E, bo nie pamiętam, albo jest roboczo elektrycznym, albo jest
Nie.
O
elektryczno-latającym.
E, złap, bo nie jestem pewien.
kurde.
Hmm.
Ale co?
Mati ten, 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 ten.
Aerodactyl tak.
Tak. Ile masz po,
Okay.
E.
siekiera Pokémon? No.
Pod E i
Teoretycznie trzy.
Bug Electric.
suma.
To jeszcze jeden.
Bug Electric, a to ta, no to pff. Trudno się mówi. Wy macie już wszystkich? Nie.
Ja, jeszcze siekiera chyba.
Um.
Tego nie.
Nie, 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 już masz legendę jedną.
Okej.
Magmar nie, Grapploct nie, Slowking, o Jezu, Articuno.
E, łap, bo to jest
Nie.
A to będzie
latające.
A to jest legenda, tak, Articuno jest legendą.
legenda, tak?
O, Noctowl, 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 Noctowl.
A ten? Jak go złapać?
No, leć za nim i po... I po, o.
E.
Proszę bardzo.
O.
Tam. Siekiera masz cztery?
Mam je, dwa.
Czekaj. Niby tak.
Baby Maxi, robię Pokekilla.
A tego mogę?
To jest legenda.
Co, którego? To są legendy!
E, Okej, to jest...
Zapdos i Articuno są legendami!
To jest latający, to jest...
Gdzie ty jesteś? O, znów latający Latias.
Maxi ma same legendy dzisiaj coś.
O. O, o.
A to, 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 to mogę?
To jest legenda.
Legenda.
Boże, gdzie był komputer?
Eee, to lata.
Gia Zaraz, czy Gyarados jest latającym?
Eee, kom...
O, Mewtwo!
Mewtwo.
Nie, to jest psychicznym, ale czy Gyarados jest latający?
To? Ej, Maxi, złapij, sprawdź.
Na pewno jest wodnym. Nie wiem, on ma na pewno
To jest flying.
Mam go sprawdzić?
drugi podtyp. Tak, złap go, bo na pewno ma drugi podtyp.
Tak, sprawdź.
I nie wiem, czy czasami to nie jest latający. Bo jak ma mega ewolucję, jest na pewno
Diancie.
A nie, smoczy!
wodno-smoczy. Nie, mega ewolucja ma wodno-smoczy.
Smoczy.
A, Dia Diancie to był legendarny, co nie?
E, Galartius. Flying.
No.
No, czyli Gyarados jest wodno, wodno-latającym Pokemonem.
No to masz, Baymax, jeszcze jeden.
Misdreavus jest duchem. O, o, o lag.
O. O.
O, Enarmonus.
Nie.
Seismitoad nie. Celebi nie.
Nie.
Eee,
Nie.
Morpeko nie. Soak nie.
Nie.
Basculin nie.
takie malutkie.
Nie.
Pupitar nie. Seal nie.
Nie. Nie.
Machoke nie.
Nie.
Palpitoad
Nie.
Mo- może być.
Yanma.
Jest?
Jest, to jest robacza latający. O, ja muszę sobie zrobić mieszankę.
Nie.
Dobra.
Dobra, Baymax, złapane?
Ile masz po...
Nie, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Czekaj, tylko to zabiję.
Ping. E, nie, to jest Shaymin Skyform.
Tu.
Jolteon nie, Seaking nie, Abra to był. Togekiss chyba jest latającym.
Może być.
Bo jest na pewno Fairy.
Mogę?
Na pewno jest Fairy, na pewno jest Fairy.
Jest fairy. Może być też latający.
Sprawdzę.
Ale chyba jest Fairy Flying, o ile mnie pamięć nie myli. Bo dużo Pokemonów ma podtyp latający. W ogóle przez do którejś generacji, wam napiszę do której dokładnie, był tylko jeden Pokemon czysto latający.
Flying!
No to tak.
No to masz cztery.
Flying, flying, flying.
Dobra.
Dobra.
No to Mati, idziemy do naszych kantorków ulubionych.
Tak, idziemy do kantorków.
Chodź, siekiera. Chodź.
Chodź, Baymaxi.
Chodź tu.
A tu.
Baymaxi?
Tu, do środka.
A?
Chodź do kantorka.
No to kantorka.
Przepraszam.
I wybierz sobie numerek, siekiera.
Dobra, więc. To ty też sobie wybierz sobie numerek.
Ja w sumie...
Ten.
Dobra. No to Mati, no to może od was niech pójdzie jedynka i od nas też jedynka, co?
Dobra. No to wychodźcie.
O. No i bywaj.
Cześć, Paweł.
Dobra.
A, czyli ja z siekierą, dobra.
Tak. Siekiera, chodź.
I, i najlepsza część też, czyli wymiany!
Trady. No i Maxi, którą chcesz?
Aha.
Eee, trójkę.
Okej.
Butterfree.
No to daj mi dwójkę.
Dwójkę?
O, Gyarados, okej.
O! Dobra, teraz wy.
Dobra, dobra siekiera.
Spoko.
No.
To daj mi dwójkę.
O kurde.
Diancie, okej.
O.
Legenda.
E, to ty mi, Mati, daj trójkę.
Kurde.
O. Czyli Siekiera ma dwa te Pokemony.
Tak, dwa aerodaktyle ma. Tylko że zobaczmy, czy coś, coś ta Diancie ma.
Dobra, chodź Baymaxi.
O mój Boże! Oh my god!
He?
O kurde,
Co?
Aż tak źle?
ta Diancie jest tak dobra! O! O!
Mam, mam... A to znaczy, że jest dobre ten zaskoczenie?
Tak!
Dobra, chodź Baymaxi,
Nie.
Dobra, Baymax i Paweł G.
walczymy.
Okej.
Zaczynacie. Czy jesteście gotowi?
Czekaj, rowerek tylko odstawię, o.
Tak.
Jestem gotowy.
trzy, dwa, siedem, już. Dobra, Zacian kontra
He.
O.
Volbeat.
Fight. Okej, masz ataki, dobrze.
Ale, ale ty takie... Volbeat, to jest robaczo latający Pokémon. W ogóle to jest, to jest najśmieszniejsze. Volbeat jest chyba męski tylko, a Illumise jest tylko żeński.
Ej, Dark może być?
Może być.
E. Jej. Tak?
Quick Attack.
Pamiętaj, wszystko co ma power Baymaxi.
Uuu, wszystko co ma power. O Jezu.
O, dobra.
Tak. Pewnie wybierze swoją legendę teraz.
Salamence, okej.
O nie.
Jak masz cios Fairy, to dawaj go.
Fairy?
Yy, jaki...
Tak.
Ale to musiamy zmienić Pokemona.
Ale Zacian jest Fairy Pokemonem.
A ja nie mam żadnego Fairy.
No to co czymkolwiek.
Mam Fighting i Dark.
Zaraz, no to Darkiem wal.
Darkiem. A.
O. Jak, jak użyjesz, jak użyjesz tego, to ten, to jesteś idiot.
Czas to użyć teraz. Ja użyłem najmocniejszy atak, jaki miałem.
I te...
To miał największy power.
O!
O, szajs.
<laughs> O. Gdzie jest mój ten Dynamax? Chwila. Nie mam znaczka Dynamaxa.
No to chyba na niej nie możesz, wiesz?
He.
Max Flare, okej.
He.
Okej, znów Max Flare.
Oj.
Znów poleci Bite. O zmiana Gyaradosa, okej.
A. No. White.
No, fajnie, że to ma dużo ataków.
<laughs>
Uuu. Gligar.
Okej.
Kam to jest chyba kamienno latający? Albo nie, ziemno latający, przepraszam.
Czemu nie mam Dynamaxa?
No bo legenda to jest chyba taka, na której nie możesz mieć, wiesz?
Nie wiem.
Serio?
No.
No, no to no, no, i tak to wygrywasz, no.
E. E.
No, wygrałeś Max, brawo ty. Chyba że będę miał szybszy cios, ale wątpię.
Nie, nie, Sacred... O, ja piórkuję.
Okej. Chciałem tylko sprawdzić.
Ember. A nie, Sacred Sword nie działa na latające Pokemony. Latające są kontrami na e, to
A.
No, brawo, Max.
Pokemon typu Fighting. Dobra. I Maxi wygrała swoją walkę, okej.
Okej.
Dobra.
Jej!
Mati, ustaw się Sanie ja wam dam Pokebatla.
Dobra, siekiera. Czy jesteś gotów?
Niby jestem.
Dobra, trzy, dwa, jeden i go! I go!
Czekaj.
I go!
<laughs> Go!
I go! O!
O!
O, Aerodactyl. Pa, jakiego ja mam kurde mocarza.
Jak nie siekiera?
Echo Voice.
To jest.
Dawaj siekiera, wygraj to, bo jak wygrasz, to będzie rewanż.
Hmm. Mamy... Nie będzie to.
O!
O, dobrze siekiera, wygraj z nim.
Dobra, czas na, czas na moje najsilniejsze Pokemony.
O.
O kurde.
Siekiera, wygrasz z nim. Wierzę w ciebie.
Szybko to.
Chyba dobrze, tak?
Mm, niech będzie to. O Jezu.
Siekiera, zobaczymy twój mu zada. O, użyj coś mocniejszego.
Oj.
Dark
Nie
Power musi
Pulse.
wiem.
mieć duży, power duży.
Nie wiem. Nie wiem, dam to. O Jezu.
O, ma, użyj drugiego!
<laughs>
Boże, ja pamiętam jak grałem, jest taki odkryty odcinek z Pokémon Show, Showdown. Właśnie Mandibuzem chyba pocisnął Pidgeot, okej. Pidgeot może być szybszy od... A jednak nie jest szybszy.
Ma poziom mniejszy też ma Jupiter.
Tackle. Tackle!
Mm. Nie wiem, spróbujmy to. Ojejku.
O kurde, Hurricane.
Nie to?
Dobra, Dark Pulse.
Oj. Trochę. Dobra.
O, drugi Aerodactyl.
<laughs>
Miałeś dwa Aerodaktyle na tym samym poziomie? A no tak, bo jeden był mój.
Bo jednego ci nie zabrałem ci, no. Eee, niech będzie to. Ojejku.
Co się użył? Aha, Bite.
Użyj, użyj Dynamaxa, siekiera!
Super, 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 że użyłeś typ, yy, cios typu Dark na Pokemonie typu Dark.
Dynamaxa użyj!
Geniusz.
Brawo!
Siekiera, użyj Dynamaxa, jak masz, chyba że przegrałeś już.
No to, to nie opłaca mi się, mam low.
Użyj, jeżeli masz jakiegoś Pokemona, to jest ostatni czy przedostatni?
Ale mu został, mu został jeden Pokemon i ja mam jeszcze dwa, dwie legendy.
A.
Nie wiem, niech będzie to. Ej. Klops.
No Mandibuzz robi robotę, kurde. To jest trochę niedoceniany Pokemon. To jest nawet dobry.
No.
O, super. E.
<coughs> Dużo zrobię.
A shit! Ja mam...
Dobra, daj na max, bo i tak nic nie ten. E, nie wiem, niech
Nie ma oznaki latającej?
Są, jest!
będzie to.
Jest podznaka z regionu e, Johto, o ile mnie pamięć nie myli.
Bo ja szukam i nie mogę znaleźć.
Tam, to, tam, tam. Tam, tam. Ojej.
Uuu, i koniec!
Jej!
No i Max, jak się z tym czujesz, że wygrałaś?
Hmm.
I masz czwartą odznakę.
<laughs>
No, brawo, Dynaki.
Masz chyba najwięcej...
Jakiś problem, Paweł?
Nie, ale nie mogę znaleźć tej latającej odznaki.
No patrz, ja, ja znajdę w przeciągu pięciu sekund, patrz.
Dobra, dawaj.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Proszę bardzo, Zephyr Birch.
Jo.
A, byłem.
Proszę bardzo.
A, taka to jest, proszę bardzo.
Ta, ta, ta.
To jest, to jest oznaka z pierwszej sali w Pokémon Gold, Silver.
Po. Moja czwarta. Nie, ja nie chcę ze sześciu. Ja nie chcę. Nie.
Nie,
E.
Także co, moi drodzy, taki szybki odcinek z Pokémonów w środę właśnie zazwyczaj to oglądacie.
ja, ja i tak.
Pamiętajcie o tym, że w piątek jest Akademia, a w niedzielę zobaczycie coś nowego na kanale, także trzymajcie się i pa pa!
Pa, pa.
Do widzenia.
A.